Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony LimakMaster, a dzisiaj będziemy grać w taką grę, gdzie trzeba skakać i unikać takich kul. I z tego co widzę, mamy trochę życia. <laughs> I od razu zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, bo to naprawdę pomaga mi. No i właśnie lecimy. Tutaj <laughs> trzeba skakać. Dobrze, że takie wysokie skoki są, a nie jak zwykłe. Widzę, że tutaj tak średnio się też poruszać możemy. Ale jak na razie jest bezpiecznie. Nie trzeba skakać, Jezu. <laughs> Upla. Jak ja dostałem? Aha, auto podskoczyło. Wow! Umieram, widzowie, widzowie, umieram. Skok. Umieram, widzowie. Ja wyskoczyłem. Nie, no widzowie. A teraz jesteśmy kierowcami. I se wchodzimy do auta i jedziemy na nich. O, zablokowałem się. Wow, ale to szybko zjeżdża, co jest? O, trzymam się. Jedziemy. Uuu. Dobra, unikamy znowu. Ale denerwuje mnie ta muzyka w tle z Fortnite'a, więc pozwólcie, że wyciszę ją. O, od razu <laughs> lepiej. A co do Fortnite'a, to jak chcecie, to mogę nagrać Fortnite'a. Jakieś luźne gry, coś takiego. Więc jak chcecie, to piszcie w komentarzach. Wow! Dobra. Hopla. Dobrze nam idzie, widzowie. Wow! Samochód podleciał tutaj normalnie. Na razie nie trzeba nic robić. Tutaj będzie skok. Skok. Wow, samochód nam wleciał na platformę. <laughs> W sensie wleciał na chwilę i mnie... Aha, uderzył. A ja umarłem. O, jakiś lepszy samochód. Ło, fioletowe! Ja chcę do fioletowego. Wow. <laughs> O, udało się. Lecimy na nich, widzowie!
Wow, widzowie! <laughs> Co się tutaj dzieje? Tego nie wiem. Wow, wow! Dostał chyba! Lecimy. Wow, widzowie, nie wiem, jak tu się poruszać, ale lecimy samochodem. Tam. O, wygrali. <laughs> No cóż, lecimy jeszcze raz. Nowa runda. Dobra, tutaj jeszcze jest spokojnie. Pierwszy podskok, drugi podskok. Było trzeba. Dobrze. Tam leci na nas samochód. Tutaj lecą na nas, jak nie wiem. O kurde, ale wrąbał się ten fioletowy tam. Dobra, jadą na nas. Uuu, jak wjechał! Jak jedzie! Co jest? <laughs> Wow! To było niebezpieczne, nie powiem. Ała, dostałem trochę. O nie, fioletowe auta się rozpędzają już na nas. Patrzcie, jakie triki. Wow! Aha, widzieliście? Był chłopie meteoryt latający. W sensie do góry. Ała. Umieram, widzowie. Wow, wow, wow. <laughs> Wow! Wow! <laughs> Widzowie! Tego się nie dało przeżyć. Lecimy. Wow! I dół. O, let's go! Dobra, skaczemy jeszcze raz. Teraz nasza pierwsza kamerka. Pau! Tutaj nie było trzeba, tutaj będzie... Jak mnie... Coś smyrło mnie. Nie, samochody już jadą. <laughs> Leci chłopiec z samochodem cały. Ała. Widzowie, ta gra jest cudowna. Nazwę do gry dam wam w opisie tego filmu. Jak chcecie sobie zagrać, to będziecie mieli nazwę w opisie filmu. Ło, ten co tutaj wleciał do nas.
Podskok. O kurczę. Wow, ała! Co się stało? Dlaczego mnie aż tak walło? On nagle tak się do mnie przeteleportował. Wow, wow. <gasps> Widzowie, to nie jest bezpieczna gra. Nie grajcie w nią. Wow, to było niebezpieczne. Wow, widzowie, dlaczego na mnie tyle osób leci? Nie, nie, co się dzieje? Co jest? Hopla. Widzowie, co tutaj się dzieje? Ała, dostałem od białego samochodzika. Co tutaj robi samochód? Wow! <laughs> A, widzowie, nie poszło. Siu! Ale poszłem. <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Idziemy na sam bok. Może mnie tam nie wezmą, nie znajdą. Hop. I ziup. Jak no? Dobrze, że się w tej grze regeneruje życie. Co jest? Czemu to się tu tak kręciło? Wow. Problemy są. Widzowie, problemy. Dobra. Jak lecimy. Widzowie, wszyscy lecą. Ne. Pa, tu mnie nie złapią. Hop. A jednak w trójkę na mnie polecieli. Jeszcze jakieś białe autko. Lecą. Nie. Dostałem dużo. Hop. Hop. Nie. Uuu. Uuu, nie. Nie, widzowie, umieram. Umieram. Autentycznie umieram. Wow, to było tak blisko, że ja nie wiem. O kurde, czemu każdy na mnie? Nie. Wow. Wow, co się dzieje? Nie! Nie! A ostatni byłem. Prawie mi się udało.
Dobra, lecimy jeszcze jedną rundkę. To jest <laughs> fajne. <laughs> Widzowie, jeszcze raz wam mówię. <clears throat> Przypnę, może nie przypnę, ale w sumie w komentarzu też napiszę. Gra się nazywa tak i tak. Naprawdę, z kolegami tym bardziej. Jakbyście mieli prywatny serwer, to polecam na pewno z kolegami. Na pewno by było fajne i śmieszne. <laughs> Wow, to było blisko. Siup. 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 Zielony kloc leci. Nie wiem, bo żółte i czerwone to chyba po prostu zabijają, nie? A zielone to nie wiem, bo zielone się bardzo rzadko spotykam. I nie wiem, czy one może nie leczą, czy coś. Albo działają tak jak pomarańczowe i czerwone. Tylko po prostu kolor mają inny. To też jest możliwe. Wow, ale samochód poleciał tam. Wow. Nie chcę mieć styczności z samochodami. Nie przepadam za samochodami, nie powiem. Hop. Pyk nad samochodem. Wow, dostałem trochę. <laughs> Fioletowy co poleciał. Oho, jestem ostatni. O nie. O nie, widzowie! Wygrałem! Tak, wygrałem! <laughs> Widzowie, takim pięknym akcentem dziękuję wam za oglądanie. Z tej strony był LimakMaster. No i co? Siema!